Witam was w kolejnym odcinku z naszego Imperium Mongolskiego. Zostało nam tylko już chyba 15 lat bufa, więc niedługo moje państwo prawdopodobnie upadnie od buntów. No niestety tak już musi być, ale do tego czasu mam nadzieję, że dojdę przynajmniej, no może nie wiem czy do Paryża, ale może przynajmniej w okolice Paryża. Jak nie, to po prostu przerąbiemy sobie drogę do Paryża, tak żebyśmy tam naszą flagę po prostu wbili i powiedzieli, nasza flaga tu jest, to jest nasze. I tyle po prostu. A zobaczymy, czy nam się to uda. Ja mam przynajmniej taką nadzieję. Zobaczymy tak naprawdę. Czy ja to wygrałem? Chyba wygrałem. W sumie to byśmy tam mogli więcej ludzi dosłać, ale możemy po prostu poczekać, aż się skończą oblężenia tych fortów i tyle. To też jest zawsze jakiś plan. Do tego jeszcze pamiętam, że prowadzimy sobie tutaj wojny w Europie, które no w sumie nie są jakieś takie super wymagające, ale też jakieś złe nie są. Dobra, tu widzę, że Szwecja się kończy prawie, no zostało jej, no... Ostatnia prowincja właśnie jej umiera, a moja komórka jak zawsze się musiała odezwać. Kolega coś napisał. Aha, bo mu pisałem, że jakieś fajne anime oglądałem i który mi polecił i było naprawdę fajne i fajnie. Właśnie tak mu napisałem. Dobra, kurde, atakować to udanie czy nie atakować? Jakbym mógł tutaj przypłynąć naszą flotą, no ale niestety nasza flota jest przeważnie, większość naszej floty jest tutaj, 80 statków, 80 galer. No ale nic, no nic, no nic. Czy możemy pójść do przodu? Aha, i tu jest już woda i musimy przez... Aha, muszę mieć transportowe statki. Dobra. Czaję, rozumiem, o co chodzi. Czekajcie, sobie zrobimy tak. To są transportowe. Brzup. Róbcie mi statki, a nie. Dobra. Statki się już robią, tam coś wygrałem. Lubię dostawać powiadomienia, że wygrałem, oczywiście. Nie wiem jak wy, ale kurde. Panie, właśnie podbiłeś wszystko. Super. Jak to ktoś kiedyś pisał w komentarzach. Panie, wrogowie nas otaczają z każdej strony. Idealnie. Możemy atakować w każdym kierunku. Okej, okej. Dobra, wy, co wy robicie w ogóle? Weźcie się wy. Tak za dużo armia tu chodzi. Jeden pójdzie tu, a drugi pójdzie tu. Mi się to podoba. Czekajcie, czy to jest kawałek państwa? Bo w sumie taki kolor mają podobny. <laughs> Tak się... Państwo czy nie państwo? Nie, to jednak nie państwo. Dobra. Okej. Jak to nie państwo, to nie muszę go atakować. Chociażbym chciał. Oj, chciałbym. Wy tu przegraliście z kimś. Tu podbite mamy, ale nie możemy... O, możemy tu przejść, patrzcie. Możemy tu przejść? Czy naokoło? No nie, naokoło. No dobra, naokoło to naokoło. Dobra, lecimy. Węgry. Węgry się mi przyglądają, ale nie. Węgry jeszcze chwilę. Jeszcze im dam chwilę, chwilę spokoju. Tak naprawdę, no, ociupinkę czasu. Nie wiem po co, ale w sumie damy im.
Czy Szwecja przestała istnieć? Tak, Szwecja przestała istnieć. A to jest statki Kuroni. Boże, to nie przepłynę tam. 11 statków mają. Ja tu mam jakie? Handlowe? Nie, to ja tu mam galery, ale ich za mało mam. Czy ja mam jakieś bonusy do floty? Tego Nomadic? Nie. Moja flota jest normalna, jak zawsze. Niestety, niestety. A chciałbym mieć ją magiczną na przykład. Magiczna flota, to by było coś. Dobra, Danię i Norwegię zaatakuję, jak skończę z Kuronią, tak żeby mieć tutaj przejście. A na razie moglibyśmy się na przykład Galicję, Wołynie, Galinie, Boże, co ja tu chciałem powiedzieć przed chwilą. Galinia. No dobra. Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Dostaję Casus Belli na Polskę. Okej, graniczymy z Polską. Nie wiem, którędy, ale zaraz to znajdę. Tu. Okej, możemy atakować Polskę. Oho. Węgry i Brandenburg. O Boże. No to Brandenburgia nie jest taka duża, ale Węgry, będziemy z Węgrami walczyć, więc zdałoby się tutaj więcej ludzi. Na przykład bam. No, miało być bam. I bam. Okej. To lubię, to lubię, to lubię. Dobrze jest. Kola, hola, hola. Gdzie jesteś? Tu jesteś, czola. No, dobra. Okej. Czy my tu możemy jedną osobę zostawić pójść tu? Nie, my nie możemy później. To stójcie tu jednak. Zmiana planów. Ale wy byście mogli pójść do góry, wy moglibyście pójść tu, a wy tu. Wy za to. Tu. Czemu tu nie możecie przejść? No nie, to nie. Jak nie chcecie, to nie chcecie. No nie będę was zmuszał, tak? Co to, jakiś władca jestem, dyktator czy cokolwiek? No cała rodzina do łagrów, ale ja was nie zmuszam. Spokojnie, bądźcie panowie spokojni. Ja was nie zmuszam. Tu się nic złego nie dzieje. No muszę mieć tą flotę transportową, żeby tutaj dopłynąć. Na przykład na ich stolicę. O, jest Bali. Jak ja to podbiję? Nie wiem. Naprawdę nie wiem, ale taki dżin. Dobra, starczy na dżin. Na dżina więcej mi nie trzeba. Takiego dżina z lampy wyciągniemy zaraz. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Te żarty. Te żarty. Dobra. A tu mam flotę transportową, czy się jeszcze nie zbudowała? Bo w sumie chyba budowałem. Buduje się coś tam. Co się buduje, to uznajmy, że to jest flota transportowa. Jak nie, to co? Trochę lipa, no ale... Walić to.
Idiota, ale swój. Piękny władca. Ja nie wiem dlaczego, ale praktycznie teraz w każdej serii z Europy ja dostaję takich debili. W tej serii Moskwą, czy tam Rosją, z Multika, no to naprawdę takich debili dostawałem, że tam tylko jeden władca nie nazywał się idiotą. Tam większość była po prostu idiota, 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 idiota i był jeden wybawiciel. Więc jednym słowem, no naprawdę słabo. Ale co zrobić, co zrobić? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Okej. Wy w ogóle znajdziecie sobie gdzie indziej, na przykład w Dalaskogen. Ile Dalaskogen mi zarabia? No, nie za dużo. Okej, są już jakieś stateczki. Powoli, powoli się coś tutaj dzieje. Się budują. Się cieszę z tego powodu bardzo. Tu jakieś bunty nam widzę wyskakują. Idźcie ich ścisnąć, a potem wracać tutaj. Czy moja flota transportowa się już wybudowała? Widzę, że nie. Z czego jestem niezadowolony i to bardzo. Ale tak bardzo, bardzo. Dobra, mniej na pauzie, więcej napierdalania. Chociaż no kurde, widzicie, ja tutaj muszę niestety co chwilę pauzę wyłączać, żeby jakieś ruchy wykonać. Wiecie, te magiczne ruchy. Okej, możemy przejść, możemy nawet ich chyba rozdzielić. Z nadzieją, że tam nikt nas nie zabije. Kim jesteś? Co czysto O! Cześć! Cześć! Okej, tu już praktycznie wszystko. Będziemy mogli zacząć powoli tych zjadać. Z kim masz sojusz? Z Homrus. Ty jeszcze istniejesz? Ja z tą wojnę mam prawdopodobnie. Tak. Homrus. Jego wojska pewnie gdzieś w moim kraju siedzą. W środku pewnie. Nie, nie ma ich. Dobra. Węgry sobie pływają. Ogólnie jest fajna atmosferka, nic się nie dzieje. Jest spokojnie. Taka Europka. Podbijamy tylko pół świata. Ale to co? Norma, co nie? Co zrobić? Co zrobić? Co zrobisz, panie? Nic nie zrobisz. O, Galicja Wołynia. W sumie, może. Może? Ja by ją tak podbił. Ale czy chce mi się? Oczywiście, że mi się chce. Ja lubię podbijać. Wszystko będę podbijał. Za chwilę coś podbijemy, nie martwcie się. Turum kończymy. Turków prawie wytępiliśmy, więc jest dobrze, no. Słuchajcie, nie będzie kebabów na całym świecie, bo Mongolia nie będzie robić kebabów, no ale na pewno w mongolskich tych daniach jest coś naprawdę fajnego, co wam się spodoba, tak? Nie miejcie mi za złe tego, że po prostu w tak, a nie inny sposób usunąłem wam kebaby z jadłospisu. Mówiłem, znaczy w komentarzach często pisaliście właśnie, że zmieniamy bieg historii, tak? Tworzymy nową historię.
Po prostu w nowej historii nie ma kebabów. Ale za to pójdę do Paryża. Nie, pizza była z Włoch chyba, tak? Co ja z Paryża pizza, Boże. Z Paryża to bardziej wino chyba. O, to wino. Chociaż nie, no i my w Polsce będziemy, to z Polski już wszystko znajdziemy. Swojaczki, nie swojaczki i tak i dalej. No kurde, to nie ma co nawet dyskutować o tym. Cześć. Jin, nasz pierwszy, największy wróg, z którym musiałem się męczyć. Oj, Jinie, Jinie. Jak ja cię lubię. Ba, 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 ba. Co się dzieje, coś się dzieje. Podbijamy wszystko. To się dzieje. A jak? Jak podbijać to wszystko? Nie, wy tu stoicie. O, wy podbiliście. Gdzie wy pójdziecie teraz? Tutaj na przykład. Czekajcie chwilę, uwaga. Ach. Jak ktoś powiedział na zdrowie, to dziękuję. A jak nie, to mi smutno. Co wy chcecie zrobić? W sumie to nie wiem. Czy możemy się przebić na Ysel? Spróbujemy się przebić na Ysel. To jest wszystko nasze. To już jest nasze. O, Gdańsk. Jakbyśmy tak Gdańsk podbili. W sumie? Dzień dobry. Jak to nie mam casus belli? Ja nie mam casus belli na coś. O. O. W sumie? W sumie? Jak to nie mogę przejść? To wy też nie pójdziecie nigdzie. <laughs> Będziecie tam stać i kisić się. Jak ja nie mogę przejść, to i wy nie przejdziecie. Takie prawo nowe ustawiłem właśnie. Dobra. Muszę chyba was ruszyć tutaj. To mam podbite. Tu idzie wszystko w dobrym kierunku. Tylko jakby się jeszcze te statki nam zbudowały. Transportowe. O, są. Spoko. A jak tam Indie? To znaczy, to już nie są Indie, to jestem w całości ja. Ile ja mam wojen? Boże, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 wojen. Czy to jakiś rekord tutaj w tej serii? Chyba nie. Bo miałem więcej jeszcze. Dobra, chodźcie tutaj, bo zaraz będziemy walczyć z tymi większymi gościami, a coś mi się wszystko przyda. Ja się zastanawiam, dlaczego ja tak mało manpowera mam. Może dlatego, że twoje wojsko stoi jak... No nie powiem debile, bo to w sumie moje wojsko, więc ono jest mądre. Ale no jednak. I łapie attrition.
O! To nie jest moje. Jaka niespodzianka. A tu flota już jest? Nie ma jeszcze. No kurde, jak tą flotę chcę. Czy tu jest jakaś wysepka, która nie jest... Jest kogoś? To kogo jest? Czemu to jest to jest jakaś wysepka, musimy ją podbić. Okej. Dobra, tak naprawdę to najważniejsze jest teraz chyba Europa. I to, że zaraz będę z Polską walczył. I z Węgrami. Z Węgrami też. Nie można zapomnieć o Węgrzech. Tak, zbieramy transportówkę. Czy tam stoi 18 statków wroga? Pierdziel. Dobra, to podbite. To Bizancjum już prawie całe jest. Jeszcze Rhodes tutaj. Cyprus i tak dalej. No ta 20 w sumie leci do góry, bo tu będziemy walczyć. Czekajcie, wy macie z Węgrami, tak? Tak, z Węgrami będziemy walczyć, to chyba chodźcie tutaj. Wy się, nie wiem, jakoś rozdzielcie, nie łapcie land attrition jak debile. To bym was o to bym prosił, naprawdę, tak, tylko o to bym was prosił. Żebyście nie byli debilami. Ja bym z chęcią pojechał na piątce, ale patrzcie, co się dzieje, jak na piątce jadę, ile eventów. Chyba że będziemy po prostu jechać sobie w taki sposób, że będziemy jechać, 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 jechać. Jeszcze, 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 jeszcze. Pauza. Klikanie. Jedziemy dalej. Tak w sumie też można robić, ale... O, tak trochę do dupy to jest. Dobra, jeszcze tutaj jeden fort nam został i potem tylko wyspy. Ej no, panowie, ja wam mówiłem już coś. Dokładnie. Dobra, zobaczmy, co się stało. Tu podbiliśmy w tym czasie. Tu nam podbili w tym czasie. Tu się flota pojawiła w tym czasie. A czy Czola już... Nie, jeszcze gdzieś istniejecie, tak? Gdzie macie prowincję? Ja się tak serio pytam. To nie jesteście wy.
Bo oni jeszcze dziś mają prowincję. Tylko że przez terę incognitę, którą nie mogę odkryć, no nie będę wiedział gdzie. Chodźcie tutaj na razie. Okej, jest handlówka, jest transportówka. Chodźcie tu. Przetransportujemy was tu. Dobra. Co to za religia? Romuwa. Jaki bonus daje? Czekajcie, musimy sprawdzić, bo to jakieś nowe te. Attrition na... Nie. A mógłbym wziąć sobie jako drugą katolicyzm? Nie, nie mógłbym. Nie, mogę! Śmianie było trochę, ale to w sumie to by nie było takie głupie, bo patrzcie, byśmy mieli... Znaczy to widzę jeszcze więcej ortodoksów, ale katolicyzm potem by był po prostu dobrą wiarą u nas. Czy dobrą wiarą, wiecie o co chodzi, że po prostu była akceptowana. Idź na Gdańsk. A ja się szykuję do Polski. Na wypad do Polski. Jaki mały wypad z kumplami. Ej, Kuronia się na Usyl będzie broniła i ja tutaj nie wbiję się, jak nie będę miał statków. A jakie statki budowałem? Galery, tak? Przynajmniej tyle. Ale oni mają ich 24. Trochę za dużo jak na mnie. 24 statki. Kurde. O, jakby to zrobił? O, biją się. Właśnie chyba tracę całą flotę. Ale, no tak, tracę flotę. Na pewno tracę flotę. Dobra. O, może to wygram, może to wygram. No szybko na Kuronie, szybko na Kuronie, szybko na Kuronie. Tu był fort? Tak. Idźcie na Kuronie, idźcie, znaczy Kuronie, kurde, na Ysel. Szybko, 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 dacie radę, dacie radę, dacie radę. Ha, ich zrobiłem na szaro. Ha, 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 ha. Możemy się wracać. O to chodzi, tak się robi. Tak się ich robi. Jakby ktoś nie słyszał, to właśnie tak się ich robi. Podzielcie się. Ta flota moja, jakbyście się tu tak złączyli.
Bo musimy jeszcze was pozawiozić na kilka ziem. Na przykład tutaj, tu. Takie. O, pójdziecie sobie tam na taką wyspę fajną. Pokojowych tych, referendum zrobicie. Wszystko w pokojowej atmosferze. Żeby nie było. Broń Boże, mówcie o jakiejś tam aneksji czy coś. Nie, to będzie tam takie referendum, tam czy chcecie dołączyć do nas, czy nie. Chodźcie. Dawaj, dawaj, dawaj. Jakieś tam coś tam. Jak to nie mogę tu przejść? Dobra. Czy jednak się nie wywalę tutaj na te. Chodźcie tu. Okej, tu możecie przejść. Na Cyprus też przejdę. Coś się tutaj dzieje chyba w Dżinie. Okej. Dobra. To co teraz wielka wojna z Polską? I Marchia Polska? Było spoko, co nie? To 13 na przykład bym podprowadził jeszcze tutaj. A 11 też bym mógł tak podprowadzić. Do Węgier. O, mi fort odbili. O kurde. Kuronia jaka sprytna. Okej, tu się statki budują, widzę. O kurde, ja mam za dużą flotę? A wiecie co ja na to? Wali mnie to. No tak naprawdę mi to tak bardzo, bardzo mocno. Wali, mam to wszystko gdzieś. Jak ja chcę statków, to ja chcę statków, tak? No. Dobra. W sumie to możemy zrobić coś takiego, że... W sumie ile już na Tengri nawróciliśmy? <laughs> Spoko. Nasze państwo, nasza religia. Nasze państwo, <laughs> nasza religia. Nasze państwo, nasza religia. Coś tu mi nie gra. Nie wiem co, tak no w sumie sam nie wiem, ale no tak mi się wydaje, że coś tutaj nie gra. Chodźmy tu. Chodźmy tu.
Chodźmy tu. Sorry za telefon, ale niestety nie mam jak go teraz wyłączyć. Muszę odebrać na dole. Drugą słuchawką. O, ciekawi mnie tylko, czy mi się No kurde, odbije się ten telefon głupi. Czy mi się odsłoni w końcu tutaj ta wyspa? Czy będę mógł tam wejść? Fajnie by było. Weźmy sobie ludzi i sprawdzimy. Popływamy wokół niej, może nam się uda. Nie wiem w jaki sposób i jak ja sobie to wyobrażam, ale w sumie... A jak nie, to zostawimy sobie tutaj taką jedną wysepkę. Coś tu się dzieje? Walić to. Dobra, Węgry widzę, że są już gotowe na nas. Kuronia jest też na nas już gotowa. Zostało jej... W sumie nic jej nie zostało. Gdańsk jest podbity, więc mamy już mamy Sztokholm i Gdańsk i Konstantynopol, więc jeszcze z tych moich takich pierwszych celów, które chciałem zdobyć, to jeszcze Wiedeń nam został. A z tego drugiego celu, czyli na przykład co od was był, to prawdopodobnie Paryż. No, Paryż, no, trochę tak ciężko, ale no, jak myślicie, damy radę? Ja myślę, że damy radę i myślę, że damy radę też z tym. O, Brandenburgia się nie zgodzi. Nie chcę, no, w sumie to było mądre, Brandenburgia. Oj, to było mądre, że ty nie chcesz do wojny dołączyć. Bo jakbyś ty dołączyła do wojny, ty nawet nie wiesz, co by ci na ciebie czekało. Ale tak naprawdę ci to mówię, to był taki pogrom, bo ja wam tu taki pogrom zrobię, że wy nawet się nie skapniecie, kiedy, kurde, już będzie po was. Wszyscy? Wszyscy. Dobra. Czy to jest już moje? Tak, to jest moje. To zostanie im tylko jedna wysepka. Bizancjum. Najwyżej z nimi spisuję, co tam. Z jedną wysepką, tam mogę im zostawić jedną wysepkę. Co to jest? A, to jeszcze muszę zdobyć, dobra. Myślałem. Czy tutaj praktycznie też wszystko gotowe? Wy się możecie jakoś rozdzielić, bo tak stoicie razem jak debile. Transportówka, chodź tutaj. Ginie, Ginie, Ginie. Jin się nie wiem jak rozwijać, więc wiadomo.
Nie, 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 cancel. Dajemy. Dobra. 39 rok, podgoniliśmy trochę. Wiem, to nie leci aż tak szybko, jakbym chciał, ale myślę, że i tak w około 20 odcinkach się zamkniemy. Może tam 23, to i tak będzie taka krótsza seria. Tu stoicie, tak? To chodźcie tutaj na przykład. A, bo was ten fort trzyma. Boże. Się dali zrobić. To znaczy, to wiem, że ja im kazałem tam <laughs> iść, ale się dali zrobić. O, to może na przykład pójść, możemy tu pójść, możemy tu pójść. Albo tymi możemy pójść tu, a tymi tu pójść. W ogóle gdzie jest wojsko Węgier? Bo jeszcze ja chyba go ani razu nie widziałem tutaj. Tu nie możemy... A, bo ten fort trzyma, dobra. Czaję. O, Warszawa padła. Czy tam był jakiś fort? Nie. Żeby w Warszawie fortu nie zrobić. A, Boże, Sandomierz ma prawie taki sam kolor jak my. Tak myślę sobie, skąd ja mam Sandomierz? A to jednak nie. Właśnie, muszę jedną ważną rzecz zrobić. Kurde, muszę... Nie, ja nie mogę być w wojnie, żeby to zrobić. Wiecie, co chciałem zrobić? Livonian Order stworzyć muszę. Nie będzie Livonian Orderu. O, ty. Jak wy tutaj... <laughs> Dobra, ej, panowie, ja rozumiem, że tu są jakieś różne akcje, ale jak wy chcecie przejechać przez to? Ja to muszę widzieć. Czekajcie. Czekajcie, oni tu będą płynąć. No nie, nie pokazujcie mi, jak oni będą płynąć. Okej. Czekajcie, są już tu. Czekajcie, czekajcie. Okej, nie, jednak są... Ej, no na serio tam przepłynęli. Czaicie? Umiecie tak? Umiecie tak? Nie sądzę. Ej, ja przegrałem coś. Dobra, to jest coś, czego się nie spodziewałem. Ja przegrałem jedną bitwę. To im teraz wpierdzielę. O, tu mogę jeszcze pójść. Ile mamy minut? 20, o, 27. No to już myślę wystarczająco, żeby zakończyć ten odcinek, dlatego też dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Na razie, pa! See ya!